Witamy na kanale Plotki na Gorąco 24H. Wysyłała mu swoje prywatne zdjęcia niemal z każdej zagranicznej podróży. Mężczyzna z jej przeszłości, po wielu latach milczenia, postanowił teraz wszystko ujawnić publicznie, przed kamerami telewizji. Co tak naprawdę łączyło obecną pierwszą damę, Martę Nawrocką, z jej byłym, popularnym trenerem personalnym? Jakie dokładnie fotografie mu wysyłała i co zdradzają one na temat tego, jaka jest naprawdę, gdy nikt nie patrzy, a światła kamer są zgaszone? Prawda, która właśnie wyszła na jaw, może was kompletnie zaskoczyć i rzuca zupełnie nowe światło na postać nowej mieszkanki Pałacu Prezydenckiego. Marta Nawrocka od prawie dwóch, niezwykle intensywnych, miesięcy wypełnia obowiązki pierwszej damy Rzeczypospolitej Polskiej. W mediach jest nieustannie obecna, a jej działalność, styl i zaangażowanie są szeroko komentowane. W większości są to oceny niezwykle pozytywne. Jednak to, jaka jest prywatnie, wciąż dla wielu pozostaje zagadką. Teraz, na światło dzienne wyszły niezwykle ciekawe, a dla niektórych wręcz szokujące, szczegóły dotyczące przeszłości żony prezydenta Karola Nawrockiego. Mężczyzna, który miał z nią bliski, zawodowy kontakt, w telewizyjnym wywiadzie opowiedział o ich nietypowej znajomości i zdradził jej sekret. Marta Nawrocka od samego początku kampanii wyborczej swojego męża dała się zauważyć jako osoba niezwykle pewna siebie, energiczna i posiadająca własną wizję roli, jaką zamierza pełnić w czasie jego kadencji. To jej ogromne zaangażowanie było widoczne podczas licznych spotkań z wyborcami w całej Polsce. Ale tym, co od początku wzbudzało największą sensację i najżywsze dyskusje w mediach, były jej stylizacje. Wybór często odważnych, nieoczywistych kreacji stał się jej znakiem rozpoznawczym. Żona Karola Nawrockiego ma za sobą prawie 2 miesiące na stanowisku pierwszej damy. W tym niezwykle krótkim czasie zdążyła już odbyć serię ważnych, międzynarodowych wizyt. Spotkała się z byłą pierwszą damą USA, Melanią Trump, została przyjęta na audiencji przez papieża Leona XIV w Watykanie, a także wielokrotnie zabierała głos w sprawach ważnych dla Polaków, zwłaszcza dla Polonii. Do tej pory, w większości, jej publiczne wystąpienia były oceniane bardzo pozytywnie. Malowano ją w jasnych, ciepłych barwach. Najnowszy wywiad rzuca jednak na jej postać zupełnie nowe, fascynujące światło. Tego jeszcze o niej nie wiedzieliśmy. Zanim jednak przejdziemy do rewelacji trenera personalnego, warto przypomnieć, co do tej pory wiedzieliśmy o przeszłości Marty Nawrockiej. Zainteresowanie mediów jej osobą pojawiło się już w czasie kampanii wyborczej męża. Wówczas dziennikarze skupiali się głównie na jej życiu zawodowym oraz rodzinnym. Ujawniono wtedy, że Marta Nawrocka przez 18 lat pracowała w służbie celno-skarbowej. Co niezwykle ciekawe, zajmowała się tam zwalczaniem nielegalnego hazardu. To informacja, która maluje obraz kobiety niezwykle silnej, kompetentnej i działającej w bardzo wymagającym, zdominowanym przez mężczyzn środowisku. Jeśli chodzi o życie rodzinne, wiadomo było, że wraz z mężem Karolem Nawrockim wychowuje dwójkę ich wspólnych dzieci, syna Antoniego i córkę Katarzynę. A także Daniela, który jest owocem miłości z pierwszego związku kobiety.
Polacy bardzo szybko obdarzyli ją ogromną sympatią, a dziś z zachwytem obserwują jej kolejne, publiczne wystąpienia w roli pierwszej damy. Jednak wciąż wiele jest niewiadomych na temat jej przeszłości. Teraz, gdy cały kraj skupia uwagę na parze prezydenckiej, każda, nawet najdrobniejsza, nowa informacja jest na wagę złota. Niedawno, w programie Nawrocki w Polsce dla telewizji W Polsce 24, prowadzonym przez syna pierwszej damy, Daniela Nawrockiego, gościł popularny trener personalny, Paweł Oporski. Rozmowa, która początkowo dotyczyła sportu i zdrowego trybu życia, w pewnym momencie, zupełnie niespodziewanie, zboczyła na bardzo prywatne tematy. Gość programu wspomniał o swojej byłej, niezwykle znanej klientce, czyli o Marcji Nawrockiej. To właśnie on, po latach, ujawnił sekret jej niezwykłej dyscypliny i zdradził, jaka jest naprawdę. Okazuje się, że pierwsza dama, co udowodniła już podczas swojej wizyty w Stanach Zjednoczonych, biegając po Central Parku, od zawsze uwielbiała sportowe aktywności. W przeszłości, zanim obowiązki państwowe wypełniły jej kalendarz po brzegi, niezwykle chętnie i regularnie wybierała siłownię jako formę relaksu i dbania o kondycję. Paweł Oporski, w rozmowie z synem pierwszej damy, zdradził, jak wyglądała jego profesjonalna współpraca z jego mamą. Okazuje się, że Marta Nawrocka była klientką niezwykle zdyscyplinowaną, zdeterminowaną i konsekwentną. O regularnych treningach pamiętała nawet podczas licznych, zapewne służbowych, wyjazdów. A swoim progresem i wykonanymi zadaniami regularnie dzieliła się ze swoim trenerem, wysyłając mu zdjęcia jako dowód. Pamiętam do dziś, że nie tylko na tym obiekcie, ale też w każdej podróży, praktycznie na każdej siłowni, która była gdzieś w hotelu, ten trening był i wysyłała zdjęcie. Także naprawdę super, mówił przed kamerami Paweł Oporski, nie kryjąc podziwu dla determinacji swojej byłej podopiecznej. Ta krótka, z pozoru błaha anegdota, w rzeczywistości mówi o Marcji Nawrockiej więcej niż setki oficjalnych biografii. Pokazuje, że jej obecna, nienaganna, wysportowana sylwetka i ogromna energia, którą emanuje podczas publicznych wystąpień, nie są dziełem przypadku. Są efektem wieloletniej, systematycznej i tytanicznej pracy nad samą sobą. Zwyczaj wysyłania zdjęć z hotelowych siłowni świadczy o jej niezwykłej konsekwencji, samodyscyplinie i poczuciu odpowiedzialności. To cechy charakteru, które z pewnością ukształtowały ją nie tylko jako sportsmenkę amatorkę, ale także jako profesjonalistkę w jej wieloletniej pracy w służbach państwowych. Dziś, jako pierwsza dama, z pewnością nie ma już tyle czasu na regularne, codzienne odwiedzanie siłowni. Obowiązki związane z reprezentowaniem państwa, liczne spotkania i podróże potrafią wypełnić jej całe dnie. Ale można być pewnym, że wciąż znajduje chwilę na aktywność sportową, która jest dla niej nie tylko sposobem na utrzymanie formy, ale i na zachowanie psychicznej równowagi w tej niezwykle wymagającej roli. Jej nienaganna sylwetka i energia są tego najlepszym, widocznym na pierwszy rzut oka, dowodem. A wy co myślicie o tej nieznanej dotąd pasji i dyscyplinie pierwszej damy? Czy jesteście zaskoczeni tą historią?
Dajcie znać w komentarzach. Jeśli podoba Wam się taka dogłębna analiza, nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji z dzwoneczkiem, by być na bieżąco. Udostępnijcie ten film, by inni też mogli poznać tę ciekawą historię. Dzięki i do zobaczenia.